Moi drodzy, co my tutaj dzisiaj mamy? E, mamy tutaj mleko kokosowe, takie z puszki, odwrócone do góry nogami, zaraz Wam powiem dlaczego. I mamy tutaj również panela. Panela, moi drodzy, to jest cukier trzcinowy, który nie jest absolutnie poddany żadnej transformacji. Taki czysty po prostu słodzik, który ma bardzo dużo wartości odżywczych. Takie rzeczy poznaję właśnie tutaj od moich koleżanek z Kolumbii, z, czy to z Argentyny. Właśnie tam ludzie też mają takie ciekawostki, które warto też wprowadzić do naszej codziennej diety. Co dzisiaj będę robić? Dzisiaj zrobię, moi drodzy, skondensowane mleko, ale zrobię to właśnie na bazie mleka kokosowego, dlatego że mam dużo tutaj znajomych, dużo widzów, którzy pytają o lody na przykład bez laktozy, o lody na bazie właśnie produktów wegańskich. No wiadomo, mleko skondensowane nie jest jakoś specjalnie nam potrzebne do życia, ale jeżeli, jeżeli chcemy zrobić takie bardzo, bardzo kremowe lody, no to przyda się nam skondensowane mleko. Powiedziałam Wam, że ta puszka jest do góry nogami. Dlaczego jest do góry nogami? No właśnie, jak mi powiedziały moje koleżanki z Kolumbii, e, należy właśnie w taki sposób je schłodzić, po to, żeby nam się oddzieliła e, ta część kremowa od e, tej wody kokosowej. Także teraz ja e, odwrócę, otworzę i odleję tą wodę, a y, zużyję tylko właśnie tego kremu kokosowego. No i zobaczcie, tutaj mamy e, samą tą wodę kokosową, którą będziemy mogli wykorzystać do robienia jakichś koktajli na przykład. A to, co nam pozostanie, to będzie już ta część właśnie kremowa, z której zrobimy sobie nasz, e, tutaj nasze mleko kokosowe zagęszczone, widzicie? No więc tak, w puszce miałam dwieście gram tego mleka kokosowego, z którego tak mniej więcej po połowie rozdzieliła się nam woda kokosowa i taki krem kokosowy. Tutaj mam sto gram paneli i teraz właśnie na niezbyt y, mocnym ogniu rozgrzeję to i rozmieszam. No, ta śmietanka już się prawie rozpuszcza. Teraz tutaj wrzucę to sto gram paneli. Zmniejszę ogień, bo było może trochę za dużo. I będziemy mieszać aż do rozpuszczenia tych składników. Zaraz później Wam pokażę, jak będzie wyglądać właśnie ten efekt końcowy.
I tak wygląda po mniej więcej dziesięciu minutach gotowania. Zmienił się kolor. W moim przypadku kolor akurat nie jest najważniejszy, bo właśnie użyłam tego trzcinowego cukru, ale jeżeli chcecie, żeby pozostał biały, biały kolor, no to y, możecie użyć jakiegoś innego słodzika lub zwykłego białego cukru. No i słuchajcie, tak już przelane do innego słoiczka mleko skondensowane bez laktozy. Kiedy się wystudzi, będę mogła użyć na przykład do zrobienia pysznych lodów. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na następne odcinki. Ciao!